Z udziałem debiutującego poety Maciej Grzesiowski jest laureatem konkursu Stowarzyszenia Pisarzy Polskich na wydanie poetyckiego tomiku. Zbiorek wierszy zatytułowany Boże nie umieraj ukazał się w czwartej serii z kołatką. Obok poety wystąpi jego żona Marta. Audycja zatytułowana jest Błyszczący w jej źrenicach.
Maciek zwrócił w ogóle na siebie moją uwagę właśnie po przeczytaniu wiersza. Właściwie od tego się zaczęło i ja byłam wtedy przekonana, że to nie jest jego wiersz, jego własny, ponieważ wtedy wracaliśmy z TZ, to byłam przekonana, że to był tekst brata Roger i taki mi się wydawał już dosyć dojrzały. I wtedy jak się już dowiedziałam, że to on jest autorem tego tekstu, no to moje zainteresowanie wyraźnie wzrosło jego osobą.
Raz z Chrystusem wstąpiłem na mały kufel piwa. Było niesmaczne i gorzkie jak pięć ran jednego z facetów, którego nie rozumiem, nie rozumiem. Moje oczy wpatrzyły się na stoliku w spis imion wszystkich ludzi, których on kocha, a ja nie znosiłem ani jednego. Czy może sam nie jestem człowiekiem? Nie jestem człowiekiem. I rozmawiałem i słuchałem. Grube kobiety lepiły uśmiechy wraz z muchami do lepu nad barem. A on jakby tańczył z nimi, jakby w niebie piwa pod dostatkiem. Piwa pod dostatkiem. Teraz często zachodzę na pusty grób tłocznego baru. Ciągle wpatruję się w imiona hien, które on nazywał braćmi, z którymi umierał w radości. Umierał w radości. A ja zostałem bez Chrystusa przy kuflu gorzkiego piwa. Opuszczony wsłuchuję się w głosy śmierci, pojedynczych niby przyjaciół, z miłości walących się w pysk, walących się w pysk.
Zacząłeś pisać już w szóstej klasie, to dosyć dawno, 20 lat temu, tak? Debiutujesz dopiero teraz. No i oczywiście takie dosyć banalne pytanie, dlaczego tak późno? Bo w zasadzie młody poeta na ogół ma taką potrzebę szybkiego zweryfikowania się, sprawdzenia w oczach autorytetów, a szczególnie chyba kiedy świat zdobywają pampersi, jak to niektórzy starzy mistrzowie nazywają młodych ludzi. I rzeczywiście chyba coś w tym jest.
No ja myślę, że przede wszystkim pisze się z potrzeby serca, tak zawsze przynajmniej w moim przypadku było. To, że tak późno, no moim największym pragnieniem nie było przebijać się do encyklopedii czy do słowników pisarzy polskich, dlatego że gdybym kierował się takimi kryteriami, to po prostu ta poezja nie miałaby większej wartości, dlatego że poetą się jest w sercu, poetą na swój sposób jest każdy, to znaczy również żona, również mama, również tato. Żona krzątając się i przy dzieciach, i w domu gotując, to też jest poezja. W ten sposób wyrażamy siebie, realizujemy się w jakiś sposób. Czynimy to również z natchnienia, nie tylko powiedzmy sucho pojmowanego obowiązku. Poezja jest czymś duchowym i wydaje mi się, że od tego należy w ogóle zacząć. Niewypowiedziane żyje we mnie. Przenika do szpiku i chce mówić słowami łatwymi dla dotyku, zapachu, słuchu, wzroku. Drzwi niewypowiedzianego są wiecznie otwarte, mylę je z wiatrem, bo przeciąg porywa mnie tam. Ogrody, że nie w sposób wyrazić widzianych kolorów, są niewymowne, niewypowiedziane. Naiwnie wracam do zapachu drewna pokrzywionych ławek. Z wiarą szedłem na małe piwko, paliliśmy i z dymkiem wchodziliśmy w krew naszym rodzicom, do ogrodu zakonników z Bogiem się mierzyć. Wrocław Karłowice. Wiara lubiła żart, szedłem pośród wątpiących, Miłosza targać o półwieczne spóźnienie, Wałęsę, że królem przecież już był. Szedłem czerpać z wiejskich słoneczników, tam jeździłem na wakacje. Wiara wołała bliżej siebie, chłopcy łapali dziewczęta na zapach, potem żartowali, grali maturę. Biegłem przed siebie, na przestrach nie zgrzeszyć, zgubiłem twarze pochlebstwa. Przystanąłem obok zapachu drewna łamanej ławki, ze złamaną wiarą. Twarzą w brak twarzy Matki Bożej w leśnej kapliczce.
Tak wbijasz do trumny gwóźdź, boś jest gość. Na wyżyny cię fale, nie twoje, wznoszą, boś jest gość. Kupiłeś sobie wyżła. Tak przystrajają ci trumienkę dębową, boś był gość. Poświęciłem ci całą linijkę. Zdjęli buty na licytację, a trapę włożyli na twe usztywnione stopy. I atrapę wpisali we frazesów kilka. Wykopali dolik, największy może, lecz jak wszystkie stęchlizny na niziny cię zakopują, 2 centymetry głębiej niż sąsiada obok, boś jest gość. Twój jamnik zaszczekał gościnnie, boś był gość.
Wyłania się taka specyficzna postawa zastanowienia nad samym sobą. Jest to postawa dosyć niepopularna jak na dzisiejsze czasy. W ten sposób chyba równocześnie krytykujesz dzisiejszą cywilizację konsumpcji, szybkiego dorobienia się sukcesu. To mnie o tyle dziwi, że z tego co wiem jesteś doktorantem w Instytucie Marketingu, tak?
Tak, zgadza się.
No dzisiaj marketing jest to dziedzina, która wydaje się być symbolem właśnie tej naszej epoki, a mianowicie poznanie praw ekonomii i za pomocą tej wiedzy jak najszybsze, umiejętne pomnażanie własnych dóbr. Jak mógłbyś wytłumaczyć ten rozziew między tym, co mówisz, a tym, co robisz na co dzień?
Rzeczywiście przyznam się do tego, że taki rozdźwięk czy dysonans jest zauważalny w moim życiu. Jeśli chodzi o samą ekonomię, patrzę wielkim, krytycznym okiem na to, jaką ona jest. Ekonomia, która bazuje tylko i wyłącznie na egoizmie, która nie bierze pod uwagę dobra innych ludzi, choćby pracujących. Ta ekonomia nie może trwać wiecznie. Ona zawsze będzie rodzić poczucie lepszości i gorszości. Lepszości tych, którzy są pracodawcami, i gorszości tych, którzy u nich pracują za niegodziwą płacę. Bo przecież ile osób współcześnie idzie do pracy, nawet tu w naszych polskich warunkach już o tym nieraz się przekonujemy, kiedy wielu młodych ludzi idąc do firm prywatnych przeżywa ogromny stres. Stres dlatego, że Panuje tam tak naprawdę wielki reżim. Oni się cieszą, bo mają pracę, bo mogą zarobić na byt. Ale czy tak naprawdę o to chodzi, żeby iść ze stresem do pracy? Tworzymy, mnożymy do potęgi przepisy prawa, w których wszyscy się gubią i nieuczciwi, najczęściej nieuczciwi, najlepiej na tym wychodzą, bo umieją je omijać. I wierzę, że właśnie współczesna cywilizacja, którą w jakimś tam sensie opisuje również Alvin Toffler w swojej trzeciej fali, zmierza ku takiemu momentowi, kiedy troszeczkę ludzie się uspokoją. Owszem, ten pęd za pieniądzem może im jeszcze pozostanie, ale sam system na pewno zostanie zmieniony.
To wszystko, co mówisz, oczywiście bardzo miło brzmi, że mamy szansę przejść do jakiejś nowej, lepszej, <laughs> szlachetniejszej epoki, ale czy nie czujesz się w tych swoich nadziejach osamotniony? Czy przypadkiem nie jesteś takim ekonomiczno-poetyckim Don Kichotem?
Niech i tak będzie, ale nam się wydaje, że jeżeli jest jedna osoba, która gdzieś tam sobie w kąciku siedzi, to ona nic nie może zdziałać. Chciałbym, abyśmy zdawali sobie sprawę, że większym odniesieniem do tego, co czynimy, jest świat ducha. To jest punkt wyjścia również dla tej mojej poezji. Że jeżeli takich osób, choćby były 3 w Polsce, jeżeli takie osoby istnieją, są, to ta nić, która te osoby łączy, już stwarza pewien system duchowy. To już jest mała elektrownia. I one naprawdę mogą zasilać w jakiejś części to otoczenie. Są ludzie, których kochasz tylko dlatego, że oni ciebie kochają. Inaczej. Są ludzie, których kochasz tylko dlatego, że oni ci służą. Są ludzie, których nie kochasz tylko dlatego, że oni ciebie nie kochają. Są ludzie, których nie kochasz tylko dlatego, że oni ci nie służą. Co zatem uczynisz z resztą, której nie kochasz? To znaczy, co uczynisz z lękiem, który nie pozwala ci ich kochać? Inaczej, co zrobisz z częścią, którą kochasz? Co zrobisz z lękiem, by ich nie stracić?
W ogóle jeśli chodzi o sposób pisania wierszy, to ja właściwie mając teraz okazję jakby tak codziennie obserwować, jak te wiersze i w jakich okolicznościach powstają, no więc od momentu, kiedy bliżej się poznaliśmy, to właściwie wzburzył mi Maciej taki obraz, że poeta, prawda, to potrzebuje specjalnego nastroju, świeczki i skupienia wielkiego i jakiegoś czasu tego wyciszenia i dopiero wtedy coś powstaje. Maciuś po prostu czasami, jak ma to natchnienie, to potrafi naprawdę właściwie w każdej sytuacji napisać wiersz i to tak od ręki. Nawet w towarzystwie, nawet jeśli jest lekki zgiełk, to mu właściwie nie przeszkadza. Także w jakiś sposób podziwiam tą zdolność, tą łatwość. Nawet jak czasem patrzę na kartkę, to właściwie nie ma nawet jakichś skreśleń, poprawień, po prostu taki strumień. Na pewno pisze z natchnienia, bo sam fakt, że potem swoich wierszy nie pamięta, to jest jakaś chwila, taki błysk i powstaje wiersz. Czasem, prawda, ja pójdę w tym czasie zrobić herbatę, wracam i wiersz już jest napisany w tej krótkiej chwili.
Jeszcze nie dotknąłem twoich włosów i nie skosztowałem rosy z twoich policzków. Ciężko mi przedrzeć się do ogrodu węży i jabłoni. A ty tak prędko, jakbyś nie wierzyła, uciekasz prędko, prędko. Byle wiatr cię przegoni, byle serce. Już mi się złożyły ręce, a tej kobiecie obok oczy same do blasku. Panie błyszczący w jej źrenicach, ty wiesz, jak mocno razisz moje oczy. Już mi się usta otwierają. Panie słyszany z jej ust, przecież wiesz, jak mocno nienawidzę kłamstwa. Już mi się ciało rozkłada, a tej kobiecie obok ciało cierpliwe przeliczyło wszystkie noce. Panie, co dyszysz w jej płucach, przecież wiesz, jak dawno umarłeś we mnie.
Dzień. Jajko na miękko i miękko. Rozklejam się jak jedzona bombonierka, pudło z kolorowym obrazkiem. Sam na sam, sama na sama. Zostawiasz ciało przy mnie pod dobrą opieką. Zmrużone oczy niesiesz do siódmego chóru. Szukasz Pana. Lecz na razie masz mnie w zastępstwie. Tul mnie i kochaj. Ja ciebie chcę mieć jak chleb, jak opłatek, wtopić się w ciebie. Miłość do kobiety. To znaczy, bez mojej żony, siedzącej tu obok mnie, nie byłoby tej poezji. Ja myślę, że to jest pewien paradoks życia, że z jednej strony, tak jak mówisz, coś nierzeczywistego potrafi dyktować nam natchnienia, potrafi wpływać na to, co piszemy, co robimy, co tworzymy. A z drugiej strony ta konkretna osoba też wpływa na to pisanie. Jest jakby uosobieniem czy materializacją tamtej pierwszej tęsknoty, nie wiadomo, może jakąś cząstką. Marta, a więc muza, która jest uosobieniem tych cnót, które sam chciałbym mieć. To znaczy cierpliwość, spokój, cisza, miłość, tolerancja, zrozumienie. Ja na przykład jestem z tych, no niestety, to jest moja wielka artystyczna bolączka, takie rozdarcie, że z jednej strony piszę o wartościach duchowych, ale w życiu codziennym jest mi je bardzo ciężko realizować. Nie mogę powiedzieć, żebym był cierpliwym, mam kłopoty z tolerancją. Raczej jestem ekstrawertykiem, ekscentrykiem, a więc same w potocznym rozumieniu takie ujemne cechy.
Myślę sobie, że u Macieja to obok siebie, prawda? Z jednej strony jest ta miłość do konkretnych osób, a z drugiej strony jest ta wielka potrzeba właśnie cały czas rozwijania idei i poszukiwania, bo to jest też cały czas nieustanne też poszukiwanie. Nawet czasami może patrzę z zazdrością, <laughs> że potrafi tak bardziej szeroko do życia podchodzić, prawda? Że Szczęście osobiste to jest jedno i owszem, potrafi okazywać z tego powodu radość i zadowolenie, ale to go nie wypełnia. Ma cały czas tę potrzebę tego, żeby wykraczać, wykraczać dalej.
Jeszcze aby wrócić przez łąki pola miasta, starczy mi siebie, nie wiem czy ciebie. Może na pewno odkrytego nieba. Nie bój się życia, Boże Ty mój. Nie jest tak strasznie w sercu mym. Na moim czole zmarszczki, jak widzisz, jak widzisz, miłość jest. Ze mną na pewno będziesz zdrów i dam ci uśmiech, jeśli chcesz. Wody pod dostatkiem w zagrodach mają, bo cię kochają. Nie bój się życia, Boże Ty mój. Nie jest tak strasznie w sercu mym. Na moim czole zmarszczki, jak widzisz, jak widzisz, miłość jest. Ze mną na pewno będziesz zdrów i dam ci gwiazdy, jeśli chcesz. Twą potęgę wyklinowy kosz pozbieram i pójdziemy w ogień, i pójdziemy w ogień razem się dziwić. Więc Boże Ty mój, nie umieraj, Boże, nie umieraj.
Błyszczący w jej źrenicach. Taki tytuł nosiła audycja, której przed chwilą Państwo wysłuchali. Jej bohaterem był Maciej Grzesiowski, laureat konkursu Stowarzyszenia Pisarzy Polskich na wydanie debiutanckiego tomiku wierszy. Zbiorek nosi tytuł Boże, nie umieraj. W audycji wzięła udział także żona poety Marta. Realizacja dźwiękowa Marek Motas. Całość przygotowała Ewa Kozioł. Do godziny 21:30 posłuchajmy muzyki w wykonaniu Krzysztofa Pełecha.
Nina. Tego w szkole ci nie powiedzą.